Witam, dzisiaj jest 15 grudnia 2024, niedzielne popołudnie, a ja chciałem opowiedzieć o dzisiejszym treningu. Właściwie to nie był trening, ale bieg na 10 km. Wstałem rano z myślą, że chcę zrobić sobie trening i przygotować się do biegu na 10 km. Wypiłem szklankę mleka z miodem i poszedłem. W głowie myśląc, jak tu pobiec. Czy zrobić sobie interwały kilometr w tempie 5 minut na kilometr, czy może 2 kilometry, minuta odpoczynku. Nie byłem pewny, jak to pobiec. Zobaczymy, jak się będę czuł. A czułem się niezbyt dobrze dzisiaj, przyznam, bo ostatnio na treningu Muay Thai mieliśmy taką dosyć ciężką rozgrzewkę i takie zajęcze podskoki. Po tej rozgrzewce do dzisiaj bolą mnie nogi. Jak śpię czy kucam, to czuję ból. Ale mówię, trening trzeba zrobić. Jeżeli założyłem sobie, że w grudniu chcę pobiec 10 km poniżej 50 minut, no to trzeba biegać w tym tempie, zrobić sobie jeszcze kilka treningów. Przebiegłem pierwsze 3 km, rozgrzałem się, stanęłem zgodnie z zaleceniami. Mówię, zrobię taką rozgrzewkę, jak jest zalecana przy biegu na 10 km. Nie wiedziałem jeszcze, co będę dzisiaj robił, ale mówię, zobaczę, przećwiczę sobie tę rozgrzewkę. Rozciąganie, wymachy nóg, rąk. Chwilkę się porozciągałem, oddech się wyregulował. Mówię, dobra, biegnę. Może 900 metrów tempem 5 minut na kilometr, później 100 metrów przerwy, a może przebiec od razu 1800 metrów, 200 metrów truchtem i tak z 3 serie po 2 kilometry zrobić tym tempem.
5 minut na kilometr. No nie miałem koncepcji, pomyślałem, zobacz jak się biegnie. Nie jest dobrze, dwie nogi bolą, no ale zobaczymy. No jeszcze jedna rzecz mnie trochę zmartwiła. Przez ostatnie miesiące zegarek pokazywał mi VO2 max 50. No a teraz zauważyłem, że właśnie w grudniu, 2 tygodnie temu spadło mi na 49. Później następne dwa treningi 48. Mówię, co jest grane. Niby czuję się dobrze. Biegam szybciej niż kiedyś, a VO2 mi spada. Zacząłem trochę szperać w internecie. I może to jest przemęczenie, a może coś z krwią. Czyli jakieś parametry krwi się troszeczkę psują. Wiem, że niektórzy sportowcy biorą suplementy i może jakiegoś składnika mi brakuje. Także też pomyślałem, no nie ma co zwlekać, trzeba się brać za robotę, jeżeli chcę pobiec te 10 km 50 minut. No nic. Jadę, mówię. Pogoda ładna. Słońce rzadko tutaj do nas zagląda. Się śmieję, że ostatni raz chyba pewnie było w wakacje. Ale to tylko żart. Pewnie się pokazało jeszcze kilka razy od wakacji. No ale było ładnie. Bezwietrznie biegnę. Kilometr. Mówię, dobra, ciągnę dwa, zobaczymy. Dwa też spoko. Mówię, dobra, lecę dalej. Tak jak ostatnio, tydzień temu. Może zrobię bez przerwy. Trzeci, czwarty. Pogoda ładna. Mówię, dobra. A może tą dychę pobiec, mimo że te nogi są zmęczone. Bałem się tego, bo to jednak jest ból, jeśli się jedzie na 100% 10 km. Biegnę dalej. Szósty, siódmy. 3 do końca. Co kilometr zawsze sprawdzałem, jakie tętno, jaka prędkość. Także wszystko było poniżej 5 minut. Jeden kilometr może był 5:01, ale tak wszystko było poniżej. Także byłem dobrej myśli. Nie wiedziałem, bo nie mam doświadczenia w szybkich bieganiach, jak to będzie dalej. Może będzie tak, że po ósmym już padnę i mi odetnie. No ale biegnąc piąty, szósty, siódmy już sobie myślałem o tym, że nagram filmik, wpiszę do zeszytu rekord. Dzisiaj niedziela, to sobie odpocznę po tym biegu. I to mnie tak trzymało, że trzeba ciągnąć, nie ma co się poddawać. No był ból. Przyznam, że przebiegłem te 10 kilometrów. No i po przyjściu do domu sprawdziłem czas. Ostatecznie wyszedł 49:23, czyli miałem trochę zapas.
I jest pewna nadzieja, że na przyszłość, że mimo, że nie byłem w dobrej formie, bo z obolałymi nogami poszedłem, sobie marzyłem, że pójdę taki wypoczęty, taki jak zalecają trenerzy, że ostatnie kilka dni przed no nazwę to zawodami, no dobra, zawodami. Już trzeba się oszczędzać. Ja tego nie zrobiłem, poszedłem na żywioł, no i się udało. Także może gdybym był wypoczęty, 2 dni przed takim testem sobie dobrze pojadł, lekko, ale z dużą ilością węglowodanów, wrócić do tego VO2 max 50, albo może lepiej jakby się udało. Także myślę, że w taki przygotowany dzień, w jeszcze lepszych okolicznościach, także mogłoby zejść nawet poniżej 49. No i teraz, co dalej? Spełniłem to swoje marzenie na ten rok. Roztrenowanie, ciągnąć dalej. No zobaczymy, jeszcze nie mam planu. A może sobie przez 2 miesiące robić tylko wolne. Czy w pierwszym, czy to w drugim zakresie. Taką bazę. I tak zacząć profesjonalnie następny rok od początku. Bo jak wspominałem, zacząłem biegać w maju. W maju 20 km, chyba w czerwcu 40, w lipcu 80 albo 100. No, w każdym bądź razie udało się. A co dalej? Zobaczymy. Pozdrawiam.